Um, Okej. To ruskie samoloty, no szczerze, są zabawne do gry. Patrzcie, jak to napierdala. To jest pierwszy, to jest Battle Rating jeden kropka zero. <laughs> Ja, ja się nawet pokuszę za, na takie stwierdzenie, że rosyjskie samoloty są najlepsze na Battle Rating jeden kropka zero. Są najlepsze po prostu do nauki latania. Dobra, wezmę tego gościa. E, amerykańskie szczerze są słabe. Dobra, to jest minus tych ruskich, bo się strasznie szybko zacinają karabiny. Nara. <laughs> Zajebiste. O! To jest B F-ik, o super. Dobra, no trochę mnie rozpiździli. O! Kurwa. Nie no, naprawdę fajne są te samoloty do grania. Według mnie najgorsze do, na sam początek są samoloty, yy, jak one, angielskie. One najgorsze są angielskie na sam początek. No bo one są wolne, nie ma, te działka to są śmiechu warte i tyle. A ten, ten Rusek tak napierdala tymi pociskami, że w ogóle rosyjskie samoloty to mają tyle działek, że to jest aż, aż śmieszne. Zawsze jak gram Japończykiem czy Niemcem, czy w ogóle jakąś inną nacją, to tutaj, o kurwa, Rusek. <laughs> Nigdy nie miałem czegoś takiego, o dobra, Rusek easy. O, rozpierdol tego Włocha. Dobra, trochę poczekajmy. Okej. O! O! Chodź. Kurwa, skończyła mi się amunicja. <laughs> Okej, fajnie. O kurwa, co mi przyjebało tak? Dobra, teraz czas na mojego ulubionego. Okej. Chodź, Adasiu, zapraszam cię. Zapraszam pod moje karabiny. A, to jest angielski bombowiec. No dobra, zapierdolili go. Hmm. Chodź tu, śmieciu. No chodź tu, zdechnij. Frajerze.
Jakie dalsze atakowanie? No. Nie, bardzo mi się przyjemnie gra tymi ruskimi. Nigdy nie grałem, bo mnie tak naprawdę lotnictwo rosyjskie nigdy nie interesowało, a ja gram... O, to jest ten angielski syf. No, lot, lotnictwo ruskie mnie nigdy nie interesowało, więc... Zda... Zdechnie? O, easy. Wracając, to mnie nigdy rosyjskie lotnictwo nie interesowało i to tylko dlatego nie grałem tymi rosyjskimi samolotami. Gram tylko angielskimi. O, easy. Więc grałem tylko angielskimi, niemieckimi i japońskimi. Ale ostatnio się przerzuciłem też na Amerykańców i na tych ruskich. No i jeszcze grałem Francuzami, ale tylko dlatego, żeby zdobyć ten składak. Ja tam tutaj wkleję to zdjęcie, tutaj wam. O, o, o jaki samolot mi chodzi. <laughs> Ja go po prostu nazywam składak. <laughs> No naprawdę, wygląda, bo ten samolot wygląda, jakby mój stary się czegoś najebał, a potem powspawał jakieś losowe blachy do tego yy, w garażu. I bum, nowy samolot. Ty, bo ja mam bomby tu. Kamikadze! Eee. Kurwa mać. Wiecie, ten B F jest na Battle Rating jeden kropka siedem. A według mnie ten, co ja latam, ten jest na Battle Rating jeden kropka trzy, jest dużo lepszy niż ten. Chodź. O, pięknie. Widzisz, ruska seria. No, nara. Dziękuję. Następny. Proszę się nie pchać, dla każdego wpierdol starczy. Pierdol starczy dla każdego. Chodź. To jest bombowiec, to będzie ciężko. Szylo we mnie. Dobra, o. No, asysta chociaż. Tutaj zdechły kolejny. Chodź ty. To jest bombowiec. Rizzi. Rizzi. A, bo, oj, o kurwa. Okej. To jest bombowiec. Będzie ciężko go zakurwić. O, bomby spuszcza, ładnie.
<laughs> No nie mogę. No. Easy. O, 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 o. Ładny cel teraz. O, piękny cel. Chodź. A to o Francuz. Francuskie są dobre, szczerze. Francuskie, ten samolot jest no, bardzo fajny. Grałem nim, fajny, podoba mi się. O, Chińczyk. I to ta. To ruski chyba dwupłatowiec. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. No chodź. No cześć. Chodź. Dobra. Broń się zacięła, super. No to trzeba odczekać. Kurwa no. A ja mam dwa samoloty i jedną asystę. A on zaraz i tak pierdolnie. Co? No posrało. Hurricane. Kurwa no. Dwupłatowce są tak papierowate, że no, jed, jedna seria i mnie zniszczył. Chodź. Ale napierdala we mnie. Oż ty, oż ty w mordę. Rici mnie zabił. Chodź, Rici. Uwaga. Jest. Zemsta jest słodka. Oż ty w mordę. Hurricane. To Hurricane, nie? Jeszcze, co to jest? Sia Gladiator. Gladiator też był spoko, ale... Zemsta ciulu. No co ty?
<laughs> Co za chłop? <laughs> Co za chłop wleciał we mnie. No niestety. Dobra. To już koniec na ten film. Ja, ja już pójdę, bo tego, tamtego mam parę rzeczy do zrobienia. Ja jeszcze muszę zmontować ten film i jeszcze muszę go dzisiaj wrzucić. No to narka.